Jest z nami gość poranka Radia Republika, generał Dariusz Wroński, generał Brygady Wojska Polskiego, pilot wojskowy i były szef wojsko aeromobilnych. Witam serdecznie na antenie. Dobry panie, panie, panie generale, witamy serdecznie. Dzień dobry Państwu i witam serdecznie w ten spokojny, mimo wszystko jednak dzień. No, no właśnie, dzisiaj do Polski nic nie, nie wleciało, ale wszyscy jesteśmy zmartwieni, że może wlecieć. Jak Pan ocenia reakcję państwa polskiego? Może najpierw ograniczmy to do reakcji wojskowej, bo no, mówi się, że strzelanie z, z rakiet wartych. No, prawie 3 miliony złotych do, do drona, który wart jest wiele, wielokrotnie mniej, no jest mało ekonomiczne, to, to, to jakby takie rachunki są zbyt proste, tak? Natomiast faktem jest, że my nie mamy osobnego systemu antydronowego, który by w sposób ekonomiczny takie drony potrafił zwalczać. Tak, no tutaj chyba jasno, jasno trzeba sobie powiedzieć, że zarówno procedury wojskowe, jak i system i cały schemat łączności od wykrycia, identyfikacji, decyzji o działaniach dalszych, zafunkcjonował. To był, to był schemat nie, nie tylko w obrębie wojska polskiego, ale również i przede wszystkim, chyba jednak, nasz natowski. Ten cały ta cała struktura informowania, wymiany informacji oraz działania jest, jest w jakimś sensie, ona jest raz, że prosta, a dwa udowodniła, że, że nieprawdą jest, że pogubimy się w takich sytuacjach i okolicznościach. A szczególnie właśnie w takich, które w zasadzie nas dotknęły po raz pierwszy nas, NATO. I jeśli, jeśli państwo pozwolą, to bardzo szybko tylko ten schemat przytoczę, chociażby, proszę, tak. który, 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 który zaistniał de facto: to jest wykrycie, identyfikacja. Tutaj radary obrony powietrznej. Które, które były na granicy czy, czy wzdłuż granicy porozstawiane. Nie tylko zresztą również radary, które prowadzą obserwacje, to są typu już najnowszych programów Wisła, Narew, Soła, Pilica Plus. Awak przecież natowski oraz, oraz bezpilotowce, tak, nasze bezpilotowce były, były również w gotowości, ale jednocześnie wpięty w system NATO, przecież był wpięty Global Hawk, który monitorował sytuację. Był wpięty również MQ Reaper, który kiedyś, jak Państwo sobie przypominają, bodajże chyba nawet na tej antenie mówiłem o tym, że stacjonujący to nie jest wielka tajemnica już w tej chwili w Mierosławcu, to są obiekty, które mogą monitorować i wykonywać zadania rozpoznawcze dalekosiężnie i mogą być po kilka dni w powietrzu na, wys na, na ogromnych wysokościach rzędu 12-13 tysięcy metrów. I w czasie rzeczywistym przekazują wszelkie informacje. Wówczas, kiedy, kiedy sytuacja jest, ja będę może używał takiego słownictwa bardziej zrozumiałego dla wszystkich, nie, nie wojskowego. Kiedy, kiedy widzimy, że obiekt porusza się i jest zidentyfikowany i sklasyfikowany jako ten, który wejdzie w polską przestrzeń powietrzną, trajektoria lotu jego wskazuje na to, że widać, widać echo, które, które Echo odbicia, które radary wychwyciły. Że on za chwilę będzie naruszycielem przestrzeni powietrznej, wówczas sygnał idzie do e, poprzez zautomatyzowany zresztą, notabene, bo ktoś sobie pomyśli, że ten proces decyzyjny jest niezwykle długi. Nie. To są ułamki sekund. W tym momencie na stanowisku dowodzenia w, w Kaoku, czyli Centrum Operacji Powietrznych i Lotniczych w Niemczech, e, miejscowość. Raczej nie powinniśmy mówić. I w Warszawie na wszystkich stanowiskach dowodzenia mamy na radarach i na monitorach właśnie taką sytuację, i kiedy tak jak to właśnie zadziałało w Polsce, że był, był, był sygnał już wcześniej, zanim jeszcze się cokolwiek zaczęło dziać, o możliwość, jeśli wszystkie warunki zostaną spełnione, pozytywnej identyfikacji obiektu, y, można użyć uzbrojenia i... Y, no tak, no, tylko, tak. tylko y, y, najbardziej rozgrzewa brak tego systemu y, antydronowego. Sky Control. Y, który o, y, y, został, y, y. Y, został zakupiony y, przez poprzedniego ministra obrony. No, A ale to rząd jest, się z niego wycofa. Y, to, no tak, ale to jest jeszcze tak, że, że dzisiaj y, y, ten y, te, te systemy trzeba aktualizować tak naprawdę z tygodnia na tydzień, bo one się y, już po tygodniu bywa, że stają się no, niewydolne, bo, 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 bo zmienia się konfiguracja y, y, sprzętu przeciwnika. E, e, co, co teraz powinniśmy zrobić? Bo, y, y, właśnie... No i który system wybrać? Dopytam, mm -hmm. bo trwają rozważania nad tym niemieckim między innymi. Więc no lepszy tak. nasz, lepszy niemiecki. O co Proszę. chodzi? Dlaczego teraz takie pertraktacje? Dokładnie. Proszę państwa. Otóż, no i tutaj będę mówił otwartym tekstem, bo nikt na mnie nie wymusi jakiegoś tam ukrywania. Kto, gdzie i o, o, o co się stara. Oczywiście firma Rheinmetall, która jest niemiecka, która, która eksportuje na cały świat swoje wyroby, i z tego Niemcy przecież żyją. No, nie tylko z tej firmy, ale, ale takim trybem właśnie to wszystko chodzi. I w konfrontacji jest firma Nasza Polska rodzima pieniądze, które są wydawane przez polskiego podatnika, one zostają w Polsce, a nie dokonujemy zakupów spółki, gdzieś tam finansując inne inne, inne, inne firmy. Obce, że tak powiem, czy, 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 czy zagraniczne. I proszę zauważyć, że nasze, nasze ustawowe wymagania to są takie, że, że dopiero wówczas sięgamy po, po, po zakupy spółki, kiedy w Polsce nie da rady, nie można takiego faktu zastosować i zapełnić polską armię czy bezpieczeństwo, zapewnić bezpieczeństwo w Polsce polskim produktem, który później będzie. U nas produkowany, u nas będzie tworzony, a tu mamy jeszcze know-how i wszystkie elementy z tym związane w Polsce. To jeszcze czyli, zapytam czyli, o, o suwerenność użycia takiego systemu, no bo polski produkt, no to mamy nad nim pełną kontrolę. Z tymi... O właśnie. I mamy pełną kontrolę. Nikt w kluczowym momencie, kiedy komuś do głowy przyjdzie, że nie, to my jednak teraz potrzebujemy chronić na, nasze niebo, w związku z czym e, e, przekręcamy klucz i mówimy, m, że, że no dobra, Polska niech, e, jakoś tam sobie da radę, może wytrzyma, e, w tej chwili skupiamy się na nas. E, I to jest to ryzyko. Posiadania właśnie takiego systemu zupełnie obcego. Natomiast APS, firma z Gdyni, nasza polska rodzima, młoda, młoda dość firma, i trzeba powiedzieć, że skonstruowała i zrobiła takie systemy, które w tej chwili są używane nawet na Ukrainie. Ukraińcy, którzy wypowiedzieli się na temat systemów antydronowych, że jest to Um, bardzo sprawny system, ma świetne radary, świetne radary ma, czyli potrafią wykryć e, od Grandu od wysokości 0 do wysokości e, kilku tysięcy metrów e, lecące obiekty e, na głębokość e, co prawda w tej nomenklaturze wojskowej to się nazywa krót, krótka, ale, ale co to oznacza? Oznacza to, że, że kiedy, e, kiedy już na dużych radarach tak zwanych Widzimy, widzimy mnóstwo obiektów, to one szczegółowo wychwycą już w odległościach 100, 120 km, może nawet, a, a na pewno już w odległościach około 30 km, gdzie po wykryciu wchodzą efektory, czyli te uzbrojenie, które może, może niszczyć te obiekty. I jeśli mielibyśmy, a wiemy o tym, że 14 zestawów zostało zakupionych. Przez poprzedni rząd pana ministra Błaszczaka, wówczas e, mona naszego, e, i e, tutaj e, dlaczego, dlaczego wycofano. To jest wyłącznie moim zdaniem, moim zdaniem jest to wyłącznie poddyktowane względami chyba lobbystycznymi, e, że pod płaszczykiem jakoby upgrade'u tego, tego systemu e, on będzie wyłączony. A nie, po prostu ten, tego systemu się nie wyłącza w żaden sposób jego co najwyżej jego się modernizuje. Modernizuje oznacza to w tym, w tym konkretnym właśnie przypadku dokładanie nowszego uzbrojenia, to, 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 to proszę Państwa, są że no, rząd czasowy tej modernizacji jest bardzo, bardzo krótki. Przecież okazało się, że trzeba dołożyć, bo jest jeszcze lepsze uzbrojenie, tak zwane efektory, że jest działko, są działka 30 milimetrowe Efektory dedykowane. czyli to, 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 co strzela. To, co strzela, że, dokładnie naj, tak. Najkrócej mówiąc, ale najkrócej chciałem zapytać mówiąc. też o, o, o reakcję sojuszniczą. No, no i tak. Bo to z jednej strony mieliśmy tę reakcję polityczną, czyli powołanie się na artykuł czwarty traktatu P P P północnoatlantyckiego, czyli konsultacje sojusznicze, ale też mamy deklaracje z różnych krajów konkretnej pomocy wojskowej. Ja tu właśnie czytam, że amerykańskie dowództwo zdecydowało się wysłać nad Polskę najnowocześniejszy samolot wywiadowczy na świecie. Bombardier Artemis 2 to jest taka latająca 60. tak, latająca serwerownia. Jakie jest znaczenie ta, ta, takiego pojawienia się takiego sprzętu? Bo zdaje się, że taki samolot to w ogóle jest tylko, tylko, tylko no jeden zdecydowanie myśmy, myśmy korzystali w tej, w tej operacji, jeżeli, jeżeli tak to ujmę, właśnie z awaksa. Mm. Stąd właśnie reakcja wspaniałej współpracy, bo ona naprawdę była świetna. To już odrzucajmy tutaj wszelkie jakieś tam inne kwestie polityczno jakieś za, zasłuż, tak. zaszłościowe. Panie ale wielu, wielu tak mówi, tak, i przyznaje rację, że, że ta reakcja była świetna, no, ale wielu też dodaje, że no F-35 to jednak ma poważniejsze zadania i przez cały czas nie możemy no tak. nim strzelać do dronów. No, no dobrze, wrócę do tego, do tego, do, do tego bombardiera. Co, jakie jest znaczenie? No, Amerykanie jednak najpoważniejszy sprzęt taki no, wysłali właśnie do Polski. Tak, I, i zasada jest bardzo prosta, bo im wyżej będziemy mieli źródło informacji, skąd będziemy czerpali wiedzę na temat zagrożeń, na temat tego, co się zbliża do Polski, tym, tym, tym dalej będziemy sięgali, w cudzysłowie mówiąc, wzrokiem maszyn, radarów, operatorów i szybciej zidentyfikujemy zagrożenie. I w tym wypadku AWACS, który na pokładzie którego jest co najmniej kilkanaście osób, którzy, analityków, fantastycznych ludzi, a ja osobiście znam tych ludzi, Którzy, którzy cały czas są w bezpośrednim kontakcie ze stanowiskami dowodzenia oraz z maszynami, które, które, które są przygotowane do tego, aby w ułamku sekundy sklasyfikować zagrożenie, przydzielić odpowiedni obiekt. Ale o co chodzi? Chodzi o to, że właśnie na, takich, na takim Bombardierze, który, który pełni rolę Awaksu, naj, no, akurat ten, ten przybędzie dopiero. Ale generalnie awaksy polegają na tym, że monitorują sytuację, są takim centrum analitycznym który i, i, i przekaźnikiem tej wiedzy dla dowódców, dla systemów obrony przeciwlotniczej, lotnictwa. I nie da się praktycznie tam nic ukryć, bo oni aż do ziemi sięgają swoją. To, to jeszcze, oczami to jeszcze, uszami. To jeszcze na koniec ostatnie... 300, 400, 500 kilometrów w głąb przeciwnika. To jeszcze na koniec ostatnie pytanie dotyczące odpowiedzi, bo wczoraj mm -hmm. był ambasador Polski Rzeczpospolitej przy, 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 przy NATO. Pan Tomasz Szatkowski powiedział, że że tak, że Polska powinna odpowiedzieć militarnie Rosji, no żeby to się po prostu napaść na Polskę, żeby się im nie opłacała. Czy pan się zgadza z taką opinią? Ja bym, ja bym tutaj... Tak, tak oczywiście. Natomiast ja mam pewną swoją taką wizję, zresztą jeśli, jeśli mielibyśmy powiedzieć o konsekwencjach politycznych i wojskowych i to tak zmiksować troszeczkę, jeśli musimy to w jakiś sposób uporządkować, jeśli bezpilotowce, czy bezpilotowiec, bo to może zaistnieć również i prawdopodobnie niestety będziemy mieli jakąś tam znowu prowokację bliżej dalej, jeśli, jeśli bezpilotowiec był uzbrojony, Polska może oficjalnie zakwalifikować to jako zbrojną prowokację, a w przypadku powtarzających się ataków, tak jak to miało miejsce, uruchomienie artykułu czwartego traktatu waszyngtońskiego i ostatecznie to już krok do uznania tego incydentu za Agresji wówczas, bo możemy sobie mówić, że to jest akt agresji, że to jest wojna i tak dalej, ale bez takiego artykułu czwartego, kiedy wszyscy się zbiorą i powiedzą: tak, to był akt, akt agresji, i w tym scenariuszu stosujemy, stosujemy procedury Renegade lub, lub, lub Oj, uciekło mi. Stawiamy, stawiamy wszystkie systemy przed faktem, naprzód, czyli, czyli, czyli macie zielone światło do odpalenia, do odpalenia wszystkich środków naszych, żeby zastosować to do, żeby wyeliminować zagrożenie. Panie Wim... generale, musimy stawiać kropkę. Wim... Bardzo serdecznie dziękuję. Generał Dariusz Wroński, Wim... generał brygady. Chciałoby się więcej o... mądrego, to dobrze posłuchać. Dobrze, Bardzo dziękujemy za ten komentarz. Ja tu za... Dziękuję również. Ja tu za tego Cerbera niedobrego robię. Dzień. Bardzo serdecznie dziękuję. Dziękujemy. Dobrego dnia. Spokojnego, spokojnego dnia Państwu. Spokojnego przede dziękuję. wszystkim. Tak.